Dzień dobry widzowie. Dzisiaj ogromna prośba do was, a mianowicie wielu z was gra w FIFA i chciałbym, żebyście zwrócili dzisiaj uwagę, żeby nie spoilerować, w której to, w którym to meczu się stało. W każdym razie ostatni mecz tego odcinka, tego draftu, żebyście zwrócili uwagę dokładnie na cały mecz i powiedzieli mi, czy też tak macie, jak sobie z tym radzicie. I życzę jeszcze raz wszystkim wesołych świąt. Startujemy! Dobrze. Zobaczmy, czy za żeton draft jest szansa na jakiś rekord z ikonami. Na pewno nie, bo już widzę formacje, które mi dało. Fatalne formacje. Chociaż, no nie, no cztery, dwa, trzy, jeden. No zobaczymy. Spróbować można. Ohoho! Jest tate Ronaldo Nazario de Lima. A więc to jest dobry początek. Natomiast co dalej? Jest Laurent Blanc. Okej. Dwie ikony na początek, to mi się podoba. Natomiast co dalej? Co przyniosą nam kolejne wybory? Jest mister Schulz, dobra. Kolejny S P D. Uuu, Claude Makelele. Nice. Podoba mi się ten wybór. Tutaj potężny Deco. To już mamy, słuchajcie, cztery ikonki. Jakiś Cafu na P O. Uuu, jest Gianluca Zambrotta. A więc w tym momencie już jest pięć wyborów z ikonami. No tutaj na S P O jeszcze przeczekamy. Może najpierw bramkarz. Bo tutaj jest szansa na szóstą ikonę. Ajajaj. Fatalnie jak nie będzie bramkarza, bo bramkarz wypada praktycznie za każdym razem. Gdybyśmy go nie mieli, to stanowiłoby to, stanowiłby to dla nas spory problem. Na środku obrony coś się dzieje, co to jest? Jeju, jeju, jeju. No, ależ tam się coś źle zaczęło robić. Na S P O jest Hadzi, okej. Czyli mamy sześć ikon. To jest dobry wynik jak na początek. Teraz tutaj, żeby była ta ikona, nie ma. Ajajajajaj, no dobra, ale może innymi ikonami nadrobimy. Uwaga, jest Garrincha, okej. Ikona numero siedem. Zobaczmy tutaj bez. A, szalenie. Wezmę Varana, bo mamy trochę tych Francuzów. I z Makelele on będzie miał lepsze ten połączenie. No dobra. Ale to nadal nie jest ikonka. Teraz tak. Diogo Dalot, okej. Patrick Vieira i Ronaldinho. I to już jest kolejny problem dla nas. Ronaldinho to jest baby, ale jest szansa na lepsze wersja. Na S P D mamy Aranguiza. No dobra, na razie wezmę Vieirę. Na razie wezmę Vieirę. Eee, to jest ikona numer osiem. Ikona numer osiem.
Więc not bad, not bad. Do tego Nazario na N C. Więc już coś można z tym na pewno podziałać. Jest ikona numer dziewięć. Michael Owen. No dobra. Pięć wyborów, żeby była dyszka. Jest to prawdopodobne. No i tak, kolejny wybór. Acheampong może być ciekawą alternatywą z ławki. Ale to nie jest ikona. Tutaj powinna być ikona. Uwaga, nie będzie. A tak ładnie się zapowiadało. Te kolory sprawiały, że no powinno być coś lepszego. No ale trudno. Oj, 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 chyba będzie ciężko tą dziesiątą ikonkę. Zobaczmy dalej. O Boże, jeszcze Rodrigo nie wybrałem. A, dajcie spokój. I ostatni wybór. Czy będzie dziesiątka? Będzie! Fernando Hierro jako dziesiąty. Okej. Czyli dziesięć ikon udało się yy, zdobyć. No dobra, no myślę, że Garrincha na pewno będzie wchodził za Deco. S P D-ki są koksami. Hierro w sumie raczej chyba nie będzie potrzebny. dziewięćdziesiąt osiem zgrań. Zobaczmy, czy jesteśmy w stanie zrobić stówę. Zgranka tutaj. Tak jest, jesteśmy w stanie zrobić sto zgrania, więc jest git. No dobra, czyli draft sto osiemdziesiąt osiem i łącznie dziesięć ikonek. W pierwszym składzie dajemy siedem i myślę, że Garrincha, może Michael Owen wejdą w drugiej połowie. Raczej Hierro nie powinien być potrzebny. No dobra, zobaczmy skład pierwszego rywala. Oj, oj, oj. W pierwszym składzie mamy siedem ikon, jest Eusebio, no ale mamy Nazario. My mamy Nazario, proszę Państwa. Już Deco szuka tam Nazario, zobaczmy Nazario. Ależ pięknie pograli Nazario jeden zero. Akcja absolutny top. Nice. Zobaczmy, Garrincha, Garrincha. I mamy dwa zero. To musi być gol. Tutaj już pogubiłem się, pogubiłem się w obronie na Zizu. Musiał to wykorzystać, musiał, musiał. Ależ pięknie w tempo. No teraz on się pogubił w obronie. I to zrobi Garrincha, zrobi trzy jeden. Nice. Uuu, ładne zagranie. Zobaczmy, to będzie trzy dwa. Bamba. No ależ Garrincha porobił Zidana. Teraz zagrywa do Nazario. Nazario, zobaczmy, yy, przywilej. Tak jest. Ale gramy na szybko, gramy na szybko. Patrick Vieira, Nazario i mamy cztery do dwóch. Zobaczmy, Acheampong, Acheampong, ależ on się porusza. Acheampong! Ojeju, z linii wybija. Nieprawdopodobna, ale akcja. Oj, będzie chyba gol. Tak jest, sędzia doliczył dwie minuty. No dobra, wygrywamy cztery do trzech. I lecimy na mecz ćwierćfinałowy. O, top. No dobra, kolejny składzik. Pele, Eusebio, Cantona. Oj, patrząc na nasz skład, jego wygląda zdecydowanie lepiej.
No to musiało się skończyć bramką jeden zero. Potężny Coman. Może teraz Laurent Blanc? Laurent Blanc, ależ z podskokiem! Takiej bramki jeszcze nie widziałem. No pięknie. Zobaczmy, Nazario dwa do jednego, ależ to zrobił, no. Pierwszy gol asysta, tutaj piękna bramka. Nazario, o Jezu, ale ta piłka mu podskakuje. Nazario do Garrinczy, no i udało się, po trzeciego. Garrincha, jesteśmy w domu, a właściwie w półfinale. No to mamy składzik półfinalisty, jest Eusebio, jest Ronaldinho i Zidane, ależ to trio z przodu robi robotę i mocna defensywa. Aj, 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 aj. Zobaczmy. Nazario, Laurent Blanc, jeden zero. To, u, pauza. Ale bez rage quitu. O Boże, ależ mi źle zagrał. Jezus Maria. Wyrównanie. Zobaczmy, co zrobi Ronaldinho. To będzie dwa jeden. Kurde no. Hadji, wyrównanie. O, ale za łatwo, wszystko wiedziałem, ale tym rolem je zrobił Eusebio. Zobaczmy, Garrincha, Garrincha, Garrincha. Mamy wyrównanie. Eusebio, co? Nie, Ter Stegen to jest tragiczny bramkarz. To, co on w ogóle wpuszcza w tym drafcie, sprawia, że mam dość tego bramkarza i na pewno nie będę z niego korzystał. W poprzedniej edycji nawet byłem z niego zadowolony, ale w tej, co robi, to jest tragedia. Oj, to jest czerwona kartka. No i jest czerwona kartka, ale tak mi tatę sfaulować? Tak mi tatę sf-, no dobrze, dobrze. Zatem zagrajmy. Garrincha. Aj, nie popisał się. I teraz Hadji. Dawaj Garrincha, no byczku. Dobrze, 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 dobrze. Garrincha podaj. Nazario strzel. Tak, cztery cztery. Przypominam, rywal gra w dziesiątkę. Teraz widzę na radarze, że jego prawy środkowy obrońca, e, no, nie zrobił zmian, więc tam jest luka, tam jest dziura. Mamy dziesięć minut, żeby spokojnie wykreować jedną akcję, ale jego ofensywa jest tak mocna, a nasz bramkarz tak słaby, że tutaj się może wszystko wydarzyć. Zobaczmy, Patrick Vieira, jest tutaj Garrincha, no i właśnie, już lecimy tą lewą stroną, gdzie są te dziury w obronie? Hadji do Acheamponga, nie ma gola! Aj, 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 aj. pięć minut do końca. Która drużyna znajdzie się w finale? Dla nas tak naprawdę z korzyścią będzie dogrywka. Będziemy grali całe pół godziny w przewadze. Pięknie Vieira, o właśnie, o to mi chodzi. I teraz zobaczmy, wykorzystajmy te luki. Yy, Nazario, Nazario, zatrzymanie będzie. Toleż to zrobił! osiemdziesiąta dziewiąta minuta! Ta, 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 gol! Oj, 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 ależ mecz pasjonujący, naprawdę. Takich emocji nikt się nie spodziewał. A wszystko wskazuje na to, że ta nerwówka w końcówce da nam wymarzony finał.
Bo tutaj już naprawdę nic złego nam się nie może przytrafić. Tak? Halo, panie sędzio, gwizdek? No właśnie, mamy finał. Let's go. No to zobaczmy składzik finalisty Nazario, ale Prime! Ojo, i piątka obrońców. Nie podoba mi się to. Piątka obrońców nie umiem grać. No nie umiem. Pięknie, zobaczmy. Deco, tu jest Nazario, Nazario broni Schmeichel. Jak? Powiedzcie mi jak? Tymczasem zobaczmy, Nazario ładnie przechodzi. Powiem tak, myślałem, że się przesunie. Powinno być dwa zero. Laurent Blanc, Laurent Blanc, Deco, Deco, nie ma bramki, zmieniam cię, dziadu. Od razu wchodzi Garrincha za Deco. Co za psina. trzy zero powinno być. Ten Ter Stegen jest tak niebezpieczny. Jest ogromnym zagrożeniem dla naszej drużyny i właśnie podaje rywalowi, który to już raz. I po tym Nazario. No Ter Stegen, Matko Boska, powinno być trzy zero, Ter Stegen to jest... Jezus Maria. A, <laughs> to jest gol czy co? <laughs> Ter Stegen! Halo, gdzie jest śmietnik? Trzeba kogoś wyrzucić. Już piłka na Hagiego. Hagi ładnie sobie poradził. Jest tutaj Nazario. Będzie obrót jeden, drugi, trzeci. Strzał i dwa do jednego. Ależ się zabawił. Let's go. Nazario. No niestety. Niestety. Laurent Blanc. Pusta bramka. Nazario. Nie, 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 nie! Nie wierzę. No to, co się dzieje, jest spektakularne. Warto zwrócić na expected goals. jeden osiem do cztery cztery po pierwszej połowie. A czym punkt Garrincha trzy dwa. Mamy kontakt. Dawaj, tatę. No to jest akcja dwa na jeden, ale przed chwilą miałem akcję na pustą bramkę. Zobaczmy. Nazario, zatrzymanie, oddanie. George Hagi broni Schmeichel znowu. Ówka, ówka. Nie, nie, nie. <laughs> Widzowie, jak? Przecież to, co się dzieje w tym meczu, jest nieprawdopodobne. Absolutnie. Garrincha, Nazario, Nazario. I jest kolejny kontakt. Nie, no <laughs> co jest gra? <laughs> Nie, nie, nie. Ja pierdzielę. Przecież ja wiem, że jest handicap. Ale w grudniu to jest przesada. Bambiki nowe przychodzą do Fify i, i, i wszystko robi, żeby oni zostali przy Fifie, bo są tak słabi. Co jest grane? Co to był za mecz? Mecz się jeszcze oczywiście nie skończył, ale ja nie mam szans absolutnie go wygrać. I tym miłym akcentem jeszcze raz życzę wszystkim wesołych świąt. A od E A dostajemy <clears throat> coś w cztery litery. Absolutnie nie jestem w stanie wyjaśnić okoliczności, w jakich przegraliśmy ten mecz. To jest po prostu spektakularne. To, co się dzieje w grudniu, trzy dwa do osiem dwa expected goals. trzy dwa do osiem dwa expected goals. Niesamowite. Jak mi Spaczek nie odda pięćdziesięciu tysięcy, to ja nie wiem. Co dostaniemy? Jeszcze Prime Gold Players Pack jakieś... A. No dobra, <clears throat> no to zobaczmy. Dwie, dwie paczki za przegrany finał draftu. Są tylko ekrany. To, czego się obawiałem. E, C B Niemcy to będzie Ginter osiemdziesiąt cztery. E, wartość na poziomie trzech tysięcy podejrzewam, może czterech. Sprawdźmy to. Tak jest, trzy tysiące Ginter. A cztery koła. Chociaż w sumie, tak powiem wam, analizując, to z tej paczki spokojnie z osiem tysięcy będziemy mieli. Zobaczymy jak w drugiej. No i druga paczka za ten s-, historyczny draft. No ten mecz w finale to <laughs> ja pierdzielę. Drogie E A, ja mam nadzieję, że ktoś z was to obejrzy. O, z-, zobaczcie f-, mecz finałowy jeszcze raz i potem te paczki, które dostajemy za ten finał. To jest po prostu święta, święta mi zrobiliście. A, widzowie, zostawcie łapkę w górę na pocieszenie. Na razie. Dobra, moi drodzy, jest paczka za dziewięćdziesiąt tysięcy coinsów. osiemnastu playerów, jeden draft i jeszcze player pick z ikoną na dziesięć spotkań. Zobaczmy. Niech się dzieje. Po prostu musi coś ciekawego dać. Nie dało walkoutu, Jezus Maria. Czemu ja zawsze mam takiego pecha? Ja pierdzielę. tysiąc pięćset F P. Sa jest dziewięćdziesiąt koło. Andres, nie, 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 nie. Jak to wygląda? Aha, jest ten żeton śmieszny taki. <laughs> Ja, dwa razy osiem cztery. Nie, no dobra. Żeby chociaż dała jakiegoś Nazario, Ronaldinho. Uwaga. Jest. O. O, ho, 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 ho. Halo, mecze towarzyskie. <laughs> Proszę dać Brazylijczyków na słapy. No i pięknie, witamy serdecznie tatę. Nice. Chociaż, chociaż taki plus. Chociaż taki plus.